Kinga jest to imię żeńskie pochodzenia węgierskiego, wywodzące się od zdrobnienia imienia Kunegunda. W piśmiennictwie węgierskim występują formy Kunegunda, Kinga, Kynga, Kynka, natomiast w polskim Kinga. Zdrobnienia imienia Kinga: Kinia, Kinuś, Kineczka, Kincia, Kinguś, Kingusia, Niusia. Kinga imieniny obchodzi 24 lipca. Znane osoby noszące imię Kinga. Kinga Preis, polska aktorka. Kinga Baran, polska siatkarka. Kinga Kasprzak, polska siatkarka. Kinga Rusin, polska dziennikarka, prezenterka telewizyjna. A jakie naprawdę są Kingi? Kingi są bardzo ambitne, stawiają sobie wysokie cele i realizują je z pełnym zaangażowaniem. Kingi posiadają naturalną charyzmę i zdolność do motywowania innych ludzi do działania, co sprawia, że świetnie sprawdzają się na miejscu lidera. Poza tym Kingi są bardzo ciepłe i pomocne. Zawsze gotowe do wsparcia swojej rodziny i przyjaciół. Zgadzacie się z tym? Napiszcie w komentarzu.